Pana opinię na temat mecenasa Jacka Bartosiaka.
Jak kogo?
Mecenasa Jacka Bartosiaka w odniesieniu właśnie do koncepcji geopolitycznych, które też właśnie promuje na swoim kanale.
Jezu kochany, ja nie znam tych jego koncepcji geopolitycznych. Wiem, że on takie rozmaite koncepcje geopolityczne snuje, ale raz tylko go spotkałem. Wydały mi się one ciekawe, ale takie no, doktrynerskie trochę. Wie pan, ja do geopolityki mam ograniczone zaufanie. Dlatego, że jak jeszcze byłem naczelnym redaktorem Najwyższego Czasu, to tam był taki zespół kolegów, którzy się bardzo geopolityką ekscytowali. No i mnie też tam bez przerwy molestowali, żebym ja tu geopolitycznie rozmyślał. I na przykład przekonywali mnie, że Polska powinna bardzo ściśle współpracować z Rosją ze względu na to, że istnieje taki rów kontynentalny, lej kontynentalny. I że to on właściwie determinuje sytuację Polski. Prawie mnie przekonali. Myślę sobie, no jak lej kontynentalny jest, no to nie ma rady, no trzeba. Ale potem okazało się, że Polska przystąpiła do Unii Europejskiej na skutek Anschlussu. I ci sami koledzy, nagle się okazało, że nie z Rosją, tylko z Niemcami mamy współpracować. A lej kontynentalny cały czas jest w tym samym miejscu. Więc nabrałem, wie pan, takiej wątpliwości, czy ta geopolityka to jest tylko, to jest taki suchy brandzel, jak to mówią. No.
Ja chciałbym się odnieść jeszcze, znaczy chciałbym, żeby Pan się odniósł do osoby ministra Waszczykowskiego w kontekście tego, co Pan dzisiaj mówił na prelekcji. Jego rolę
Proszę pana, no pan Waszczykowski nie jest, że tak powiem, bohaterem mojego romansu. Uważam, że to trochę niedobrze. Wolałbym, żeby na stanowisku ministra spraw zagranicznych był ktoś, że tak powiem, sprawniejszy od niego. No najdelikatniej mówiąc. Ale wiem też, że to nie jest wyłączna jego wina. Bo to, co on tam, jakieś cechy osobowości i tak dalej, to swoją drogą. Ale kiedy ministrem spraw zagranicznych został Radek Sikorski, no to pojawiło się w salonie warszawskim zaniepokojenie. Gazeta Wyborcza uznała za celowe wyjaśnienie uspokajające, że bez względu na to, kto jest ministrem spraw zagranicznych, to ministerstwem kieruje zespół skompletowany według kryteriów rasowych, to już Gazeta Wyborcza nie napisała, ale to my sami wiemy, przez profesora Bronisława Geremka.
W rezultacie są możliwe takie sytuacje, że na przykład były ambasador Rzeczypospolitej w Waszyngtonie, pan Ryszard Schnepf, publikuje w Ameryce paszkwile ordynarne na Polskę i jest urzędnikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No, w żadnym normalnym kraju taka sytuacja nie byłaby możliwa, już dawno byłby w lochu siedział głębokim, prawda, i tam jęczał i szlochał daremnie. Otóż no to pokazuje, obawiam się, że w przypadku niektórych urzędników wysokich Ministerstwa Spraw Zagranicznych ich władza nie wychodzi poza drzwi gabinetów. Już korytarze są eksterytorialne.
Kto według Pana, czy w ogóle jest taka osoba w polskiej polityce, którą mógłby Pan uznać za męża stanu?
Nie. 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 No smutna to, wie pani, bo mężowie stanu nie rodzą się na kamieniu. Ja w ogóle... Proszę pani, no...
Nie ma jednego polityka, którego...
Nie, no nie wiem, może jakiś jest, tylko my o nim nic nie wiemy, bo no, bardzo trudno jest, w ogóle ja muszę się przyznać, że ja nie bardzo wierzę w autentyczność demokracji politycznej, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo państwem musi ktoś rządzić. Do rządzenia państwem są potrzebne dwie rzeczy, siła i wiedza. I jednym i drugim dysponuje wojsko, dysponują tajne służby. I tak naprawdę to one rządzą państwami. Jest bardzo ciekawa taka książka, Wywiad Rzeka, z hrabią Aleksandrem de Marenches, byłym szefem wywiadu francuskiego, rozmawia pani Krystyna Okręt. No i tam wypytuje go o rozmaite rzeczy i między innymi w pewnym momencie go pyta, proszę pana, z jakich środowisk, ona jest przetłumaczona na język polski pod tytułem Sekrety szpiegów i książąt. Z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu? A on taki oburzony mówi, proszę pani, jacy konfidenci? U nas żadnych konfidentów nie ma, konfidenci są w policji, a u nas są honorable correspondant. No więc ona mówi, no przepraszam, nie chciałem pana urazić, ale to w takim razie z jakich środowisk się rekrutują ci pańscy honorable correspondant? A on już taki udobruchany powiada, ach, to z najróżniejszych, może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu.
Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant wywiadu i ten mówi o tym jako o rzeczy zwyczajnej, więc ja zaraz sobie zadałem pytanie, w jaki sposób się dokonuje werbunek takiego dygnitarza. Czy na przykład do Pałacu Elizejskiego, gdzie urzędują ministrowie stanu, wchodzi werbownik z wywiadu, bez pukania wchodzi do gabinetu <laughs> takiego dygnitarza, bez zaproszenia siada na fotelu, nogę na nogę zakłada i powiada: ekscelencjo, tu papierek macie do podpisania, że zachowacie w tajemnicy i tak dalej, a tamten dotknięty do żywego zrywa się na równe nogi, powiada, co? Bierze fotel zabytkowy Ludwika XV, roztrzaskuje temu werbownikowi na głowie, karetka go na sygnale do szpitala. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego miało miejsce w Pałacu Elizejskim. Nigdy. No to chyba tak się to nie odbywa. No ale jak nie tak, to jak? Otóż <clears throat> wyobrażam sobie, że do jakiegoś ambitnego młodego człowieka przychodzi pan albo panowie dwaj i powiadają tak: proszę pana, my tu tak obserwujemy pana od pewnego czasu, jesteśmy przekonani, na podstawie bardzo ciekawe rzeczy mówi, jesteśmy przekonani, że w przyszłości będzie pan mógł oddać nieocenione usługi Republice. Ale pan rozumie. Więc jak on rozumie, to zaraz zaczynają do niego spływać jakieś pieniądze, nieduże takie, ale takie, które mu umożliwiają jakieś prowadzenie kampanii politycznych. Media zaczynają się nim interesować, robią z nim wywiady i on nagle staje się osobą publiczną, zostaje radnym miejskim, później merem, później deputowanym do Zgromadzenia Narodowego, potem senatorem, potem ministrem stanu, nie przestając być honorable correspondent, potem nawet prezydentem republiki. A co to komu szkodzi, prawda, jak, że prezydent jest przewidywalny. To jest taki model dyskretny, elegancki, zachodnioeuropejski, a drugi model no to turecki. Jak Kemal Atatürk modernizował Turcję w latach 20. XX wieku, po I wojnie światowej, no to już panowało takie gusło, że musi być demokracja. I Kemal Atatürk, no jak już nie możecie wytrzymać bez demokracji, to proszę bardzo, zakładajcie se partię, tu kotłujcie się, tam wybierajcie i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. Jak wygrywa nie ten gang polityczny, który armia sobie upodobała, to mówi, no nie, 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 tu nieprawidłowości były, tu mówimy, musimy to powtórzyć i tak dalej. I powtarzają do tego momentu, aż wygra ten, co miał wygrać. To jest trochę takie chamskie i takie ostentacyjne. Więc ten model europejski to taki jest trochę no, dyskretniejszy. I problem polega nie na tym, żeby bezpieczniacy, ci stare kiejkuty nie rządziły. Bo jeśli by rządziły dobrze, no to niech im Pan Bóg da zdrowie. Problem polega na tym, że w państwach poważnych tajne służby służą swojemu państwu. Wiedzą, że innego nie mają. I to z pokolenia na pokolenie taki etos się wytwarza, że nie tylko wiedzą, że innego państwa nie będą miały, ale że jeżeli to państwo będzie silniejsze, to i ich możliwości będą większe. Oni nie tylko w tym państwie będą mogli stwarzać fakty dokonane, ale i w innych państwach. To się nazywa mocarstwowością. I to jest okej. Natomiast problem z naszymi starymi kiejkutami polega na tym, że one od 1944 roku wysługują się obcym państwom, a nie naszemu. I to musimy coś z tym zrobić, bo to jest nasz problem. Albo ich pozabijać, albo ich przekonać, żeby służyły Polsce. No, innego wyjścia nie widzę. Innego wyjścia nie widzę.
Zrobić, skoro uważa pan, że nie ma takich osób w naszym
Proszę pani, no nie wiem, to czasami, wie pani, czasami jest taka charyzma się pojawia nieoczekiwanie. Człowiek z jakichś nizin społecznych, o którym wcześniej nikt nie słyszał, nagle, wie pani, mówi na moją komendę i wszyscy zaczynają, i wszyscy mu się podporządkowują. No to się nazywa charyzma. Mówię, to są wypadki rzadko spotykane, ale się zdarzają. No wielokrotnie się zdarzały i w naszej... Proszę.
Kiedy ostatni raz taki przypadek się zdarzył i nazwisko mówiąc?
No wie pan, za takiego charyzmatyka to chodził Józef Piłsudski, ale to on tam trochę się nad nim też i tam napracowano, żeby on na takiego charyzmatyka uchodził. Ale on, nawet jeżeli nie był charyzmatykiem tak do końca, to w każdym razie umiał tę rolę ładnie zagrać. Umiał tę rolę ładnie zagrać, a niektórzy nawet nie umieją ładnie takiej roli zagrać. No, trzeba czekać. No, na przykład na Węgrzech moim zdaniem pojawił się ktoś taki w postaci Orbana, Viktora Orbana.
Bo on miał łatwiej z tamtejszymi starymi kiejkutami.
To miał łatwiej, ale to nawet nie dlatego, że on taki mądry, tylko sytuacja, tak, bo Węgry były takim samym państwem jak i Polska pod tym względem.
Tylko sytuacja taka była, że...
Stare kiejkuty scenę polityczną aranżowały jak chciały. No ale Orban się pojawił. Dlaczego? I mało tego, że się pojawił, nie ma politycznej wojny na Węgrzech takiej jak u nas. Przecież nie ma. Orban tam sobie radzi, robi co chce.
Moim zdaniem dlatego, nie dlatego, że węgierska bezpieka się nawróciła, bo to nie ma takiej możliwości. Jak to zauważył cesarz Wespazjan, wilk zmienia skórę, ale nie obyczaje. <laughs> Więc to nie. Natomiast Francja, Niemcy i Rosja, które przejęły całkowitą kontrolę nad węgierską gospodarką do tego stopnia, że na przykład Węgrzy wodę z Dunaju musieli kupować w państwowej spółce francuskiej. Wodę z Dunaju. No to tam ci cwaniacy z tych krajów wyślizgali węgierskich bezpieczniaków ze wszystkiego. I ci jak zobaczyli, że zostali wyślizgani ze wszystkiego, to jednym susem przeskoczyli na stronę umęczonego węgierskiego narodu, który też został wyślizgany ze wszystkiego. Licząc na to, że ten naród odwojuje coś i dla nich, ale to trzeba mu pozwolić wojować. I Orban wykorzystuje tę możliwość, żeby przeforsować program polityczny, który jest ciekawy, bo Orban powiada tak: musimy wydobyć Węgry z pułapki zadłużenia. No to prawda, no państwo, które siedzi u kogoś w kieszeni, to może groźnie kiwać palcem w bucie, a tak naprawdę nic. To jednak wymaga przykręcenia śruby finansowej, nie tylko zagranicznym korporacjom, ale i Węgrom. I Orban przykręca śrubę. Jak za mocno przykręca, to ci Węgrzy mówią, ty Orban uważaj, to on im trochę odkręca, ale zasadniczo śruba jest przykręcona. I ciekawa rzecz, mimo że przykręca śrubę, to naród węgierski go popiera, bo on dwukrotnie wygrał wybory z większością konstytucyjną, czego u nas nikomu się nie udało dokazać takiej sztuki. On raz za razem, to już nie jest przypadek. To znaczy, że ma poparcie narodu. Dlaczego? Z jakiego powodu? Co Węgrzy się masochistami stali? Nie ma nic podobnego. Otóż zagadka tkwi moim zdaniem w jednym ze sformułowań preambuły do nowej konstytucji węgierskiej. Otóż tam jest mowa o koronie świętego Stefana. W Polsce to nic nie znaczy, większość ludzi nie wie, o co chodzi, ale na Węgrzech to wszyscy to rozumieją. Otóż korona świętego Stefana to jest inna nazwa terytorium węgierskiego sprzed traktatu w Trianon. Traktat w Trianon był narzucony Węgrom 4 czerwca 1920 roku jako kara za uczestnictwo Węgier w I wojnie światowej po niewłaściwej stronie.
Traktat w Trianon był dla Węgier traktatem rozbiorowym. Węgry utraciły 2/3 terytorium. Właśnie tę koronę Świętego Stefana. I program Orbana jest bardzo czytelny. No, musimy wydobyć państwo z pułapki zadłużenia, muszę wam przykręcić śrubę, ale to nie ze złośliwości, nie z chciwości to robię, tylko dlatego, że w perspektywie mamy takie cele do zrealizowania i państwo musi mieć sprawne. No i Węgrzy to rozumieją.
Tylko że, przepraszam, tylko że po prostu tam nastąpiła taka sytuacja, że się rząd socjalistyczny skompromitował, zresztą premier się przyznał do tego i stworzyła się, że tak powiem, luka. W Polsce nie ma na to przyzwolenia tutaj.
No to proszę.
Jest taka sytuacja, że Tusk, który był tyle lat premierem, niszczył wszystkich, którym mu się udało, prawda, którzy próbowali wyskoczyć ponad niego. Kaczyński jest autorytetem wśród i daleko, daleko po nim nie ma nic, więc tutaj nie ma możliwości, żeby, tak jak tutaj pani się spytała o kogoś, kto mógłby...
Ale ja i pana prezesa Kaczyńskiego nie uważam za charyzmatyka. Ja uważam, że on jest wirtuozem intrygi. Niestety takim, który prawie zawsze potyka się o własne nogi. Właśnie się potknął.
O swoich ludzi wybranych.
No to wie pan, no to już, no właśnie się potknął. Bo obawiam się, że pan prezydent Duda wkroczył na drogę przetartą przez pana Kazimierza Marcinkiewicza. Pan Kazimierz Marcinkiewicz już został ukarany przez Pana Boga, skarany towarzystwem Izabel. Ona już go nie opuści do śmierci. To jest gorsze od śmierci nawet, ale to takiego nadmiaru szczęścia chyba się nie spodziewał. No ale trudno. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy.
Marcinkiewicz to był zwykłym nauczycielem fizyki, a tu jednak doktor prawa, który mimo wszystko ma większą.
Proszę pana, ja coś panu powiem. No nie chcę, ja nie znam osobiście pana prezydenta Dudy, ale jeżeli on myśli, że prezes Kaczyński akurat jego wystawił na prezydenta ze względu na jego zalety osobiste, czy ten jego doktorat, to musiałbym powiedzieć, że jest bardzo mało spostrzegawczy. Bo po co prezes Kaczyński go wystawił? Po to, żeby w podskokach spełniał wszystkie jego polecenia.